Jedziemy teraz do Koszalina z Darłowa. Ja Wam opowiem o czymś takim, gdy pytanie mi było zadane wczoraj, dlaczego w Polsce tak mocno rosną ceny, szczególnie materiałów budowlanych, tu mam właśnie przykład budowy. I czy w ogóle, dlaczego w ogóle ceny rosną? Ceny rosną w Polsce, ale nie wszystkie ceny rosną. Rosną ceny tylko tych towarów, na które zwiększył się popyt, po pierwsze, a po drugie wzrastają ceny towarów, które są eksportowe, są sprzedawane za granicę. I teraz tu jest dla przykładu taka firma Lark. Firma zajmuje się produkcją domów takich mobilnych, tak tutaj widzimy. I no to jest jedna z najlepszych firm tego typu w Europie. I na tym przykładzie, na przykładzie tej firmy powiem, jak to funkcjonuje, jaki to mechanizm do tego doprowadził, że tak ceny po prostu wzrastają, szczególnie materiałów budowlanych. Jak widzimy, ta firma też tutaj inwestuje w termomodernizację. No a ceny styropianu na przykład są najbardziej, no są to ceny, które najbardziej wzrosły w ostatnim czasie, bo tam prawie około 100%. I na tym przykładzie podam dlaczego. Po pierwsze, po prostu programy rządowe. Dużo pieniędzy po prostu jest inwestowane właśnie w tego typu ekologiczne zmiany w budownictwie. Następna sprawa to jest niski koszt pozyskania pieniądza. No i po prostu ludzie inwestują w materiały budowlane, inwestują po prostu w ogóle w budownictwo, co przecież widać, buduje się rekordowa liczba budynków. Następna sprawa w przypadku materiałów budowlanych jest taka, że ten sam boom w budowlance mamy też za granicą, dlatego że tamte stopy procentowe już długo są niskie. No i teraz mamy taką sytuację, że tutaj polski producent styropianu, właśnie ktoś mnie wyprzedza na ciągłej linii, polski producent styropianu ma taką sytuację. Zobaczmy, taki jest piękny, jaka rezydencja. Ma taką oto sytuację, że dzisiaj może sprzedać styropian, jest duży popyt na sprzedać styropian polskiemu odbiorcy. I oczywiście on go sprzeda, ale tutaj dochodzimy do trzeciego punktu, dlaczego te ceny rosną. Może też sprzedać na przykład przedsiębiorcy czy klientowi z Niemiec. I zawsze ta sprzedaż zagraniczna, zawsze ta sprzedaż eksportowa w Polsce w przypadku materiałów budowlanych, no była bardziej lukratywna, była większa po prostu marżowość na tym. No i powiedzmy, jeżeli ta marżowość w Polsce była 10-20%, ona na zachodzie sprzedaży zagranicznej była 50%. Ale teraz jeszcze doszedł ten trzeci czynnik, czyli po prostu niski kurs złotego. I w tym momencie to powoduje, że to jest 70% zysku, a plus jeszcze zwiększenie zapotrzebowania za granicą na ten sam materiał budowlany, no jest to, powoduje około 100% na przykład w przypadku styropianu. No i dlatego stąd się wzięły te ceny, że on po prostu taki klient, taki producent, przepraszam, no sobie myśli, jak mam sprzedać Polakowi A tutaj przychodzi klient na przykład niemiecki, belgijski, holenderski i płaci w euro, które euro dzisiaj kurs jest wyższy, jeszcze płaci więcej, dodatkowo marżowości niż Polak, no bo po prostu prawami podaży i popytu, no sprzedam temu, kto da więcej. No a Polak po prostu musi dzisiaj zapłacić cenę praktycznie równą temu, jaką płaci na przykład klient niemiecki. No takie po prostu są prawa rynku. No i te towary rzeczywiście drożeją. Mi się też to nie podoba, ale tak po prostu jest. No, to musiałbym zaprzeczyć, że wolny rynek nie działa. On po prostu działa, no ale te wszystkie czynniki, także po prostu programy rządowe, niski koszt pieniądza w Polsce, boom inwestycyjny właśnie związany z tym, że nie ma gdzie zaparkować pieniędzy, plus niski koszt złotego i zwiększony popyt po prostu na te towary, to jest taki miks, dlaczego po prostu te towary są droższe, a towary, które w Polsce cały czas na nie popyt jest stały, na przykład typu chleb, mąka i nie trudno je wyeksportować, no to te ceny po prostu się nie zmieniły tych towarów i tyle. No tak po prostu to wygląda.